Cześć! Przyjrzyjmy się dzisiaj roślinom i kwiatom w Biedronce, co w połowie grudnia można otrzymać w tym dyskoncie. W pierwszej kolejności muszę Wam pokazać to, co jest najczęściej właśnie prezentowane we wszystkich kwiaciarniach, czyli gwiazdę betlejemską, inaczej wilczomlecz nadobny lub poinsecja. Mamy tu gęste czerwone okazy w cenie 15 zł bez jednego grosza. Wybierając roślinę, szukajcie takiej z małymi żółtymi pączkami w samym środku kwiatu. Jest to gwarancja świeżości. Uważajcie z kolei na biały sok mleczny, który może podrażniać skórę. Są też mniejsze sadzonki, te w cenie 12 zł, sprzedawane w uroczych papierowych osłonkach z motywem świątecznym. Następnie naszym oczom ukazuje się ten oto świerk zdobiony łańcuchem oraz bombkami, w zasadzie takimi prezentami w kolorze złotym, czerwonym, srebrnym. Jest to świerk w kryzie. Jest tutaj też dołączona chyba imitacja lampek, małe lampki. Cena to 25 zł. A dalej macie jedną z odmian Anturium w cenie 20 zł. Jest to odmiana Pearl. Te czerwone serca to pochwy kwiatostanowe, które są bardzo trwałe. Anturium, przypominam, lubi wysoką wilgotność powietrza, więc będzie wdzięczne za sąsiedztwo nawilżacza. Podłoże powinno być lekkie i przepuszczalne, nie znosi ono stania w wodzie. A teraz przyjrzyjmy się malutkim grudnikom, czyli kaktusom bożonarodzeniowym. Te przecenione są na 5 zł. Widać, że są obsypane pąkami. Złota zasada przy grudnikach. Gdy roślina ma pąki, nie zmieniajcie jej miejsca ani kąta padania światła, bo ze stresu może je zrzucić jeszcze przed rozkwitnięciem. A tutaj nad różnymi poinsecjami, które jeszcze raz mogliście zobaczyć, mamy duży wybór goździków w pęczkach za 10 zł. Są to jedne z najtrwalszych kwiatów do wazonu. Dalej mamy róże, duży bukiet, 10 sztuk, kosztuje 22 zł, a mniejsze pęczki są po 13 zł. Aby róże stały dłużej, podetnijcie łodygi pod ostrym kątem i usuńcie dolne liście, by nie gniły w wodzie. A tu specjalnie pozłacana eszeweria, niestety mocno potraktowana brokatem i sztucznym śniegiem, co nie będzie miało chyba dobrego wpływu na nią. Choć wygląda to zimowo, to dla rośliny jest to przeszkoda w oddychaniu i fotosyntezie. Traktujmy to raczej jako dekorację sezonową niż roślinę do długoletniej uprawy.
Bardzo ciekawy miks roślin zielonych po 12 zł. Widzę tutaj zroślichę, czyli syngonium o pięknych strzałkowatych liściach. Jest też mała paproć, która kocha wilgoć, oraz kawa arabska, ta z błyszczącymi, pofalowanymi listkami, choć nieco opadłymi. Kawę postawcie w jasnym miejscu, ale nie w pełnym słońcu. I tutaj widzicie bluszcz pospolity w odmianie variegata z białymi brzegami, również za 12 zł. Etykieta zachwala lepszą jakość powietrza i faktycznie bluszcze świetnie filtrują toksyny. Zimą jednak uważajcie na przędziorki. Te małe pajączki uwielbiają suche powietrze wokół bluszczy. Dalej wracamy do grudników. Tutaj w pewnej ozdobnej ceramicznej osłonce widzimy w cenie 15 zł grudnika z motywem sweterka lub choinki w różnych kolorach. To Schlumbergera z grupy Tor charakteryzuje się zwartym pokrojem. Pamiętajcie, że po kwitnieniu roślina potrzebuje okresu spoczynku i rzadszego podlewania. A tutaj dalej mamy hit na zimowe balkony. Golteria rozesłana, odmiana Big Berry za 10 zł. Te duże czerwone owoce utrzymają się przez całą zimę. Jest to krzewinka kwasolubna i w pełni mrozoodporna, więc śmiało możecie wystawić ją za okno lub posadzić w ogrodzie brzozowiskowym. Kolejna partia to tutaj anturium w wersji mini. Tym razem takie miniaturowe sadzonki w zabawnych osłonkach z Mikołajem, reniferem czy bałwankiem. Cena promocyjna to 10 zł. Całkiem ciekawy drobiazg na biurko w pracy lub też na prezent. Pamiętajcie tylko, że te osłonki zazwyczaj nie mają odpływu, więc ostrożnie z podlewaniem, by nie utopić korzeni tym roślinom. Zobaczmy, jak dokładnie wygląda ten oto święty Mikołaj. Trochę nietypowy strój, nie w pełni czerwony. Jak widzicie, jest to przecena o 44% taniej. Mamy też małe cyprysiki w ozdobnym papierze za 9 zł. Pachną lasem przy każdym dotknięciu. W domu często zasychają, bo jest im za ciepło. Jeżeli chcecie je przytrzymać, znajdźcie im najchłodniejszy parapet w domu, najlepiej najdalej od grzejnika.
Tu z kolei cyprysik wielkoowocowy Gold Crest o niesamowitym limkowym kolorze igieł. Cena 10,99. Ten jasny kolor wymaga sporo światła. Ciekawostka, po roztarciu, gałązki wydzielają intensywny zapach cytryny. Podłoże powinno być stale lekko wilgotne, przesuszenie grozi zbrązowieniem igieł. I przeszliśmy jeszcze do tych oto storczyków w cenie 45 zł. Zwróćcie uwagę na fioletowe osłonki ze srebrnym zdobieniem, wersja świąteczna. Rośliny wyglądają zdrowo, mają jędrne liście i sporo pąków. To klasyk, który kwitnie bardzo długo, pod warunkiem, że podlewamy go dopiero, gdy korzenie zrobią się srebrne. Jeszcze zbliżenie na kwiaty grudnika. Ten intensywny, neonowy róż jest przepiękny. Ciekawostką jest, że kwitnienie Schlumbergery jest wyzwalane przez skracający się dzień. To dlatego naturalnie zakwita właśnie późną jesienią i zimą. Tutaj z kolei macie cyklameny perskie za 13 zł. Zachwycają korzeniami od fioletu po czerwień. Lubią chłód, więc w ciepłym salonie szybko zwiędną. Najlepiej podlewać je lejąc wodę na podstawkę, bo bulwa, z której wyrastają liście, bardzo nie lubi wilgoci i łatwo gnije od góry. Tutaj na koniec powiew wiosny w środku zimy. Są już dostępne tulipany, bukiet 7 sztuk za 17 zł, obok gipsówka za 14 zł. Idealna jako wypełniacz do bukietów lub samodzielna, delikatna dekoracja, która ładnie zasycha w wazonie. Są też klasyczne czerwone róże. Oprócz żywych roślin w ofercie Biedronki znajdziecie też szklane znicze w kształcie choinek za 8 zł, palące się ponad lub około w zasadzie 30 godzin. To już standard na święta. A tutaj widzicie różne zestawy prezentowe, gotowy pomysł na święta, Old Spice, Nivea, Straight, zestawy kosmetyków, perfum, dezodorantów, widzę też markę Axe, wszystko, także i Dove, Dove dla mężczyzn, o dziwo. Są też i święte Mikołaje. Spójrzmy na to, jaka tu jest promocja. A ta promocja już minęła, ale dotyczyła właśnie wszystkich figurek, 50% taniej. Wszystkie figurki świąteczne, 2 plus 1 gratis. Biedronka oferuje też sprzedaż choinek, nie inaczej niż Lidl, którego ofertę kwiatowo-roślinną omówiłem w zeszłym tygodniu. Jest ona na kanale dostępna, zapraszam. Ta oto jodła 65 zł, natomiast mniejsze drzewka, jak ten oto świerk, 40 zł, a obok mała jodła tej samej wysokości 80 cm za 49 zł. Serdecznie dziękuję za uwagę wszystkim, z którymi nie usłyszę się jednostronnie w święta. Życzę wesołych, spokojnych, rodzinnych świąt. Bywajcie zdrowi i niech Wam się darzy, a święty Mikołaj hojnie Was obdarzy.